Proszę bardzo. Proszę pana, tutaj.
Panie Stanisławie, ja mam takie pytanie.
Przepraszam, ale my nie słyszymy, o co pytanie.
Pan nie słychać.
Ja może powtórzę, jak pan zapyta, bo to rzeczywiście będzie kłopotliwe.
Okej. Jak pan widzi przyszłość Polski w kontekście tego, co pan mówił, i prosiłbym, żeby pan powiedział taki scenariusz no, optymistyczny.
Wie pan, to jest bardzo trudne zadanie, żeby tu scenariusz optymistyczny. No, wie pan, ta sytuacja, jaka jest, jest konsekwencją wieloletnich zaniedbań naszych umiłowanych przywódców, ale i naszych też, bo myśmy ich tolerowali. Myśmy ich tolerowali, którzy po prostu nawet nie próbowali realizować polskich interesów państwowych. Już w pierwszej połowie lat 90. zdecydowaliśmy się, nastąpiło odwrócenie sojuszy, zdecydowaliśmy się na przystąpienie do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Pociągało to za sobą pewne konsekwencje. Na czym polega nasz udział w Sojuszu Północnoatlantyckim? Na tym, że my udostępniamy Stanom Zjednoczonym swoje terytorium państwowe dla potrzeb ich rozgrywki tam z Moskalami. I to nie my będziemy decydowali, jak ta rozgrywka będzie wyglądać, jak ona się zakończy i tak dalej, tylko my udostępniamy tylko terytorium z dużym ryzykiem, bo ryzykujemy, że zostanie ono zniszczone w razie czego. No to Polska powinna z tego tytułu otrzymywać wynagrodzenie, a nie dopłacać do interesu. Prawda? Chyba oczywiste. No i taki było parę momentów, kiedy Polska mogła się tego wynagrodzenia domagać. Do NATO wstąpiliśmy w 1999 roku. W 2001 roku, a więc całkiem krótki tam okres czasu, Polska na prośbę Stanów Zjednoczonych wysłała kontyngent wojskowy do Iraku. Tam chodziło o to, żeby ta operacja cała wyglądała jak to operacja społeczności międzynarodowej, a nie prywatna wojna prezydenta Busha o ropę iracką. W związku z tym no, im więcej państw, tym lepiej. Poradziliby sobie tam i bez naszego kontyngentu, ale to zawsze lepiej wyglądało. Mogliśmy odmówić, ale wtedy byśmy narażali się na retorsję, że jak my będziemy czegoś chcieli od Amerykanów, to oni nam odmówią, powiedzą, a jak wy tak, to my tak. Więc tę prośbę trzeba było spełnić, tym bardziej, że ona nie była obciążona jakimś specjalnym ryzykiem, ale zwrócić się do Stanów Zjednoczonych z dwiema prośbami wzajemnymi. No my spełniamy wasze prośby, ale w zamian za to prosimy, Żeby Stany Zjednoczone nam obiecały, że nie będą wywierały na Polskę nacisków w sprawie żydowskich roszczeń, bo one już się wtedy pojawiły. Te żądania już wtedy się pojawiły, one się pojawiły w 1996 roku. W kwietniu 1996 roku na mitingu w Buenos Aires ówczesny sekretarz Światowego Kongresu Żydów Israel Singer podniósł tę sprawę, więc sprawa była znana już wtedy. I to pierwsza sprawa, pierwsza prośba. Druga prośba to zgoda Stanów Zjednoczonych na militarną konwersję polskiego zadłużenia zagranicznego. O co chodziło? Wtedy Polska była dłużnikiem już tylko państw należących do NATO. Konwersja by polegała na tym, że zamiast płacić im te raty dłużne, to byśmy za ich zgodą te pieniądze przeznaczyli na modernizację i dozbrojenie armii. I to mieliśmy dobry argument, że to jest przecież armia polska, owszem tak, ale to jest część sił zbrojnych NATO i w dodatku rozlokowana na wschodnim skraju obszaru obrony NATO, więc to w interesie wszystkich to jest, więc pomóżcie nam, prawda? Trzeba by było tam coś u nich kupić, ale no to jakby się wpompowało tam parę miliardów w przemysł zbrojeniowy, to inaczej by to wyglądało. Tymczasem nikt o tym nie pomyślał, ani pan prezydent Kwaśniewski, ani pan premier Miller. No, okazja przeszła nam koło nosa. Inne państwa nie były takie głupie. Coś tam z tego uszczknęły, z tego tortu, a my nic. Jak minister Klich wycofał ten kontyngent wojskowy, to go spytałem publicznie, panie ministrze, wygraliśmy tę wojnę czy nie? No bo jak wygraliśmy, to gdzie są łupy, gdzie są jeńcy, gdzie są branki, prawda? A jak przegraliśmy, no to kto ma stanąć pod ścianą, bo nie może być tak, że państwo przegrało wojnę i nikt za to nie odpowiada. No nie może tak być. Drugi taki moment to był w czerwcu 2014 roku, kiedy prezydent Obama przyjechał do Warszawy, żeby nam powinszować, żeśmy się po raz drugi podjęli niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę. No to dobrze, że nam przyjechał powinszować, ale my wtedy tak, jeszcze raz do niego, panie prezydencie, to w takim razie, jak my tu takiej niebezpiecznej roli się podejmujemy, no to przecież nie możecie na nas naciskać, żebyśmy Żydom łapówkę jeszcze za to płacili, prawda? To po pierwsze, a po drugie, Polska, podejmując się roli tego dywersanta, siłą rzeczy stała się państwem frontowym.
Zatem oczekiwalibyśmy od pana ekscelencjo i od Stanów Zjednoczonych, że będziemy traktowani, Polska będzie traktowana tak samo jak inne państwo frontowe, czyli Izrael. Czyli kroplówka finansowa 4 miliardy dolarów rocznie na modernizację armii, no bo to o co chodzi? No i tam udogodnienia wojskowe, z jakich Izrael korzysta. O co chodzi, proszę Państwa? Na czym polega sprawa? Na razie korzyści z obecności w NATO mamy takie, właściwie jedną, że my nie wiemy, jak w razie czego NATO się zachowa, ale Putin też chyba tego nie wie. I to jest na razie jedyna korzyść. A my powinniśmy z faktu obecności naszej w NATO, ponieważ wnosimy bardzo istotny aport, osiągać korzyści trochę większe. Tyle tylko, że to nie mogą być absolwenci szkoły liderów przy Departamencie Stanu, bo oni nie będą gryźli ręki, która z nich zrobiła, wystrugała ich z banana na dygnitarzy. Więc dlatego te decyzje polityczne, jakie my tu podejmujemy w czasie wyborów, mają swój ciężar gatunkowy. No nie jest wszystko jedno, kto tam nasze państwo, czy on umie, czy on potrafi zdefiniować interes państwowy. Prawda? To jest pewna umiejętność. O tak jak przykład taki generał Franco. Hitler ze skóry wyłaził, żeby go przeciągnąć na stronę osi. Generał Franco nie chciał tego, bo tam nie wierzył, że Hitler wygra tę wojnę. No ale nie mógł mu wprost powiedzieć tego, że panie kanclerzu, pan tu przegra wojnę i to my tu nie chcemy. Nie, tylko postawił Hitlerowi takie warunki. Powiedział tak, no my niedawno skończyliśmy wojnę domową, jesteśmy trochę tutaj, ale gdybyśmy dostali tyle a tyle ton stali, tyle a tyle ton węgla, tyle samolotów, tyle czołgów, a to wtedy byśmy mieli lepsze rozeznanie własnej sytuacji. To takie ilości zaporowe podał. Hitler jak wrócił z tej rozmowy, powiedział, wolałbym sobie wyrwać trzy zęby, niż jeszcze raz z nim rozmawiać. Otóż o tak to się powinno robić. Tymczasem jak się robi? Jesienią ubiegłego roku był w Waszyngtonie, w Białym Domu, pan prezydent Duda. Odbył 20-minutową rozmowę z prezydentem Trumpem. No i tego samego dnia wieczorem było przyjęcie w polskiej ambasadzie z okazji 100. rocznicy odzyskania niepodległości. I pan prezydent był na tym przyjęciu i przez jednego z uczestników, to wiem od mojego honorable correspondent, który też tam był.
Został zapytany, czy sprawa ustawy 447 była w tej rozmowie 20-minutowej poruszana. Pan prezydent powiedział, nie była. Spytał, dlaczego nie była? Powiedział, bo strona amerykańska tego nie zaproponowała. No trudno, żeby strona amerykańska proponowała nam, może byście chcieli grzybka, a może ogóreczka, a może... Nie, to my powinni, jak wybieramy takich nieśmiałych <laughs> reprezentantów, no to niczego dobrego się po nich spodziewać nie można. Wie pan, optymistyczny scenariusz. No, nie wiem, czy to się uda, bo to jest trudne, ale pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, to odblokować narodowy potencjał gospodarczy, który jest skutecznie zablokowany. No i dopiero wyciągać korzyści z sojuszów. Wie pan, polityka, jak się uprawia politykę, zwłaszcza politykę międzynarodową, to trzeba mieć z góry przygotowaną odpowiedź na dwa pytania, bo one prędzej czy później padną. I to jak my nie będziemy mieli przygotowanej odpowiedzi, to już będziemy w tarapatach. Pierwsze pytanie. Co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? I to między tymi dwoma odpowiedziami jest ogromna przestrzeń, którą właśnie wypełnia umiejętna polityka zagraniczna. Tego niestety u nas nie ma. Tego niestety u nas nie ma. No ale nie ma nie dlatego, że nikt nie może, bo proszę bardzo, jest takie państwo Turcja. A nawet nie Turcja, jeszcze słabsze państwo niż Polska, Węgry. No to Wiktor Orban jest elastyczny, trochę bardziej elastyczny niż nasi umiłowani przywódcy, bo co robi Orban? Jak go Niemcy naciskają, to on jedzie do Moskwy, a to Niemcy mówią, a to nie. No, to jest elastyczność, ja to nazywam elastycznością. Turcja, prezydent Erdogan. Naciskali go Amerykanie jeszcze za kadencji prezydenta Obamy, żeby tu tam wspierał projekt niepodległego Kurdystanu. A niepodległy Kurdystan to nic innego jak rozbiór Turcji, bo 1/3 tego niepodległego Kurdystanu to jest właśnie w Turcji. No to dlaczego turecki prezydent miałby do tego przykładać rękę? Jak go mocno nie naciskali, to on nie wystąpił z NATO. Nie szykanował Amerykanów, nie wypowiedział im bazy lotniczej ogromnej, którą tam mają, pilnują Rosjan i Chińczyków też.
Tylko pojechał do Putina i ocieplił stosunki. Ja nie mówię, żeby prezes Kaczyński pojechał do Putina, bo to chyba jest, graniczy z fantazją, ale no to kto inny tam <laughs> powinien pojechać, niekoniecznie on, prawda? Zresztą, no, a kto by nami rządził, jakby pan prezes Kaczyński się przeziębił? Przecież może się przeziębić, to już nie, to on jest młodszy o rok ode mnie zaledwie, no to przecież się ludzie w tym wieku się przeziębiają. Więc to jest alternatywa dla tej polityki bez siły. To jest alternatywa, ale to trzeba sprecyzować interes państwa. My nawet nie potrafimy sprecyzować interesu państwa w polityce, w postępowaniu wobec Ukrainy. Bo na czym polega to postępowanie? Jego nawet polityką nie można nazwać. Polityka powinna mieć jakiś cel. A tu niepodobna się dopatrzeć żadnego celu. My w ciemno żyrujemy wszystko, co zrobi rząd w Kijowie. Nawet nie wiemy, kto będzie stał na jego czele, bo nie wiadomo, czy prezydent Poroszenko, czy piękna Julia, czy ten. Ja tak pół żartem, ale pół serio, to kiedyś postulowałem, żeby prezes Kaczyński się poświęcił dla Polski, poślubił Julię Tymoszenko i założył dynastię. O, to wtedy Polska była od morza do morza, to jest ten optymistyczny scenariusz. No ale już za późno na to jest, za późno. Znowu jedna okazja nam przeszła koło nosa. A tak serio, to co? Polska ma interes w tym, żeby istniała niepodległa Ukraina. Jeszcze w dodatku trwale skonfliktowana z Rosją. No to to akurat mamy, ale to bez naszej zasługi żadnej. Ale nie mocarstwowa, tylko taka, której istnienie zależy od polskiej życzliwości, o którą Ukraina codziennie od rana by musiała na nowo zabiegać. O, taki jest nasz interes. I my powinniśmy robić wszystko, nie jesteśmy wszechmogący, ale możemy chociaż częściowo te interesy załatwiać. No i teraz na koniec to taki, wie pan, no, przypomnę taką odpowiedź optymistyczną, której udzieliłem pewnej pani przed kilkoma laty. Ona dokładnie z takim samym postulatem się do mnie zwróciła, żeby panie Michalkiewicz, ale nas pan zdołował. Niech pan powie coś takiego właśnie, o. I ja ją poprosiłem, żeby wyjrzała oknem. No wyjrzała, taki piękny letni dzień był i tam zaczęła mi opowiadać, co tam za tym oknem jest. Ja mówię, nie, nie o to mi chodzi. Ładnie jest na świecie. Ona mówi, no ładnie. A ja mówię, widzi pani, w lecie jest ciepło, w zimie jest zimno, w dzień jest jasno, w nocy jest ciemno. Pory roku następują po sobie z zadziwiającą regularnością. A dlaczego tak jest? A dlatego, że to wszystko nie zależy od rządu. No tak.
Więc musimy zacząć trochę w inny sposób myśleć, że najważniejsze rzeczy nie zależą od rządu i wyciągnąć z tego wnioski.